Platforma Obywatelska kontratakuje. Poseł Tadeusz Aziewicz na dzisiejszej konferencji prasowej odniósł się do wczorajszych wypowiedzi działaczy Prawa i Sprawiedliwości, którzy skrytykowali plany sprzedaży koncernu Lotos oraz zarzucili obecnemu rządowi prowadzenie fatalnej polityki morskiej.
Rosjanie szykują się do tego, uważają, że Lotos zostanie przez nich kupiony, że ta prywatyzacja zakończy się w miarę szybko.
W trakcie zorganizowanej przez PiS konferencji padły między innymi stwierdzenia, że Polska w zasadzie utraciła dostęp do morza, a w Gdyni jest takie spustoszenie, jeśli chodzi o gospodarkę morską, że nie ma już nic.
Informacji obywatele nagle się obudzili, się dowiedzieli.
W tej sprawie odpowiadał zaproszony na konferencję Tadeusza Aziewicza prezes gdyńskiego portu.
Który zainwestował zdecydowanie więcej. W ciągu najbliższych trzech lat wydamy pięćset milionów w rozwój portu i nie ulega dla mnie żadnej wątpliwości, że tworzymy znakomite warunki do tego, żeby ten port rozwijał się dynamicznie przez następne lata.
Poseł Aziewicz skomentował wypowiedzi parlamentarzystów PiS, zdaniem których sprzedaż Lotosu
Działacze PiSu na dziewiętnaście dni przed wyborami dają w ten sposób sygnał wyborcom.
I czy nie jest tak, że w tej chwili jest przygotowana cała akcja, żeby
jest już przesądzona i wyceniona została na czterokrotność rocznego zysku firmy.
Skąd ta, ta obsesja, którą no tutaj słychać w wypowiedziach jednego i drugiego posła, jakieś takie wzbudzanie niepokoju w świadomości zbiorowej, że, że tu jakiś spisek, jakiś zamach jest przygotowany.
Września, dwie umowy są właściwie w trakcie, będą podpisane w ciągu najbliższych kilku miesięcy, czyli jesteśmy niezwykle aktywni, jeżeli chodzi o pozyskiwanie funduszy unijnych, to co jest chyba
Jeśli oferta inwestorów nie będzie zabezpieczać interesów państwa, to zdaniem Tadeusza Aziewicza prywatyzacja Lotosu może zostać przesunięta nawet o kilka lat.
Rząd podchodzi do prywatyzacji Lotosu bez emocji, ze spokojem, po prostu sprawdza rynek i ciekawi wszyscy jesteśmy, kto złoży oferty i jakie. I po złożeniu wiążących ofert będzie wiedza na temat tego, w jakiej sytuacji się znajdujemy.
te pieniądze pozyskać, tutaj sposób
Wypowiedzi działaczy PiSu Tadeusz Aziewicz nazwał szkodnictwem i osłabianiem ważnej dla Pomorza spółki.
Poseł Zbigniew Kozak dodaje.